Siłę ponadorganiczną, czysto niematerialną.
Pobrać, nie? Bo tych takich tutaj, tych słownic to wszystko jest nowe, nie?
11.
Znaczy działa, sprawny,
Często przyjmuje się, że narządem pożądania zmysłowego nie jest przede wszystkim mózg, lecz zwojowy układ nerwowy.
to jest subkilka. To jakiś byłby fajny, wiesz, do nagrywania, nie? Dla operatorów i w ogóle, no kurwa hit, nie?
Ponieważ pożądanie zmysłowe kieruje się jedynie ku temu, co wydaje się korzystne dla naszego życia fizycznego, naturalnym jest, że za bezpośredni organ układu nerwowego uznajemy tę część układu nerwowego, która nadzoruje organiczne funkcje życia fizycznego, układ zwojowy.
A to jest mała część, nie? Musisz wpaść po prostu tutaj i naprawdę, nie? Stary, jestem pustym ryj, kurwa, rozumiesz? Nie mam, kurwa... Ale to ja to robię, to jest zamierzone jest, nie?
W tym poglądzie jest trochę racji.
To jest zamierzone, ale to mam i to muszę zagospodarować, nie?
Drugi. Dwie gałęzie zdolności pożądania, zwłaszcza A.
Jakoś...
Zmysłowa zdolność pożądania.
Też nie chciałem, że to mam, nie?
1. Bierna obojętność wobec tego samego.
Mam to, nie? Sam się załatwiłem.
Paragraf 24. 1. Zmysłowa zdolność pożądania może zawsze dążyć jedynie do szczególnych dóbr zmysłowych traktowanych w ich szczegółowości.
Zmysłowo pożądałem tego, kurwa. Naprawdę. I w ogóle tutaj, abyś widział tu w koło, co jest naprawdę, tu są po tych asfaltach wylanych.
Ponieważ zmysł jest związany z fizycznym narządem, może odnosić się wyłącznie do czegoś szczególnego i indywidualnego, to samo dzieje się ze zmysłową zdolnością pożądania z tego samego powodu.
No zajebiste to jest, nie? I stary, ja tu chcę zrobić naprawdę, tutaj zacząć, nie, tą firmę taką, bo milion osób, nie, w ogóle i na Europę.
Jednakże zmysłowa zdolność pożądania, wzięta sama w sobie, stoi w przeciwieństwie do dóbr szczegółowych cyn.
I mi się to uda, bo to jest zamkniętymi oczami. I to...
Jest obojętna wobec zmysłowej zdolności pożądania samej w sobie, do jakiego dobra zmysłowego dąży, czy to do tego, czy do tamtego, można ją określić dla jednego lub drugiego celu.
Tylko muszę zacząć, kurwa. A ty będziesz tu testować, bo będziesz pizda, to jak tu będzie, to powiedz, ja cię nie wyzywam, tylko to jest oczywiste, będziesz głupi, kurwa, i pizda będziesz, jak tutaj nie skorzystasz z tego, bo to jest naprawdę dobre, nie?
2. Teraz jednak musimy rozróżnić podwójną obojętność, bierną i czynną.
I w ogóle do tego fejmu to tak samo, nie?
Zdolność jest biernie obojętna na różne rzeczy, jeśli rzeczywiście można ją zdeterminować do różnych rzeczy, ale w taki sposób, że to zdeterminowanie jest spowodowane przyczyną zewnętrzną i różną od niej.
No. Ja wystawiam karty kurwa, na stół, na ławę, nie? No. Tam w sądzie im wystawię też kutasa, ale tutaj pomiędzy wami to wszystko jest jak najbardziej, kurwa, w miłości.
Z drugiej strony, zdolność jest aktywnie obojętna na różne rzeczy, jeśli może się do nich zdeterminować, cyn. Determinacja nie pochodzi z przyczyny zewnętrznej, lecz z samej zdolności jako przyczyny właściwej. 3. Zmysłowa zdolność pożądania jest sama w sobie jedynie biernie obojętna. Jest ona zdeterminowana do działania przez dobro zmysłowe, o ile i o ile jest ono reprezentowane przez zmysły.
Dzisiaj mi się zachciało na basen, kurwa, wiesz.
Nie determinuje się do tej czy innej aktywności, ale przedmiotem jest zawsze dobro zmysłowe, o ile jest reprezentowane przez zmysł, którym jest zmysłowa władza pożądania.
To jest zabawne, nie, że to ogólnie te logo, to jest ogólnie moje logo, za ci wytłumaczę dlaczego, znaczy, bo 20 lat temu, nie, to polegało, u mnie to polegało na odwróconym tym trójkącie tych potrzeb tego Smilowa czy ten, nie?
42. Aktywa porywcze i porywcze. Pobudza, determinuje i nakłania ludzi do działania w jednym lub drugim kierunku. Dlatego nie może być mowy o wolności, gdy w grę wchodzą pożądania zmysłowe.
Jest ten trójkąt, że na samej górze tutaj jest idea dobrobytu, nie?
Samo w sobie wydaje się to konieczne. Ponieważ bowiem jest zdeterminowane do dążenia przez wyobrażone dobro, nie może działać w żaden inny sposób niż ten, który jest zdeterminowany czynić przez to wyobrażone dobro.
Ja to po prostu odwróciłem trochę wtedy i sobie, wiesz, do góry nogami to zacząłem robić. No a to takie logo, wiesz,
2.
takie jakby to samo.
Aktywa porywcze i porywcze.
A w ogóle metale to tutaj też jakby jest sam początek, nie?
Paragraf 25. 1. W przypadku zdolności pożądania zmysłowego musimy ponownie rozdzielić dwie części, które rzeczywiście różnią się od siebie i dlatego reprezentują dwie zdolności duszy, z których zintegrowana jest zdolność pożądania zmysłowego.
Jakby wszelkich, kurde, tych. O, i od tego wujka odnalazłem Szermaka. No to jest ode mnie.
Są to pożądliwość vis concupiscibilis i porywczość vis irascibilis, pożądliwość i kruchość.
W ogóle ja nie wiem, to widać po twarzach i po wszystkich portretach, to u mnie, ja mam specyficzną urodę, nie?
Różnią się one od siebie różnorodnością obiektów formalnych.
A najbardziej to do mojego taty są wszyscy podobni.
Formalnym przedmiotem pożądliwości jest bonum simpliciter, zaś przedmiotem kruchości jest bonum arduum.
Tata nie ćpał, wiesz. <laughs> I ten.
A dobro rozumne, będące przedmiotem naszej rozumowej wiedzy, może po prostu i bez żadnych dalszych okoliczności przedstawić się jako dobro.
To naprawdę, to jest tak prawdopodobnie, ale sama przy tym wiesz, no nie jest tak kurwa jeśli ja nie kozaczę, ani ten, ale ja po prostu
Jeśli tak się stanie, to w naszej zmysłowej zdolności pożądania nie pojawi się nic poza prostym odruchem tęsknoty za tym dobrem.
nie, że jakoś mam moc wyjątkową, tylko kurwa, no potrafię po prostu to z tymi tam politykami zrobić porządek i to
Ruch ten nazywa się ruchem pożądliwym, a zdolność leżąca u jego podstaw to pożądliwość vis concupiscibilis. B. Jednakże dobro może również ukazać się umysłowi w taki sposób, że umysł dostrzeże, iż jego osiągnięcie wiąże się z wielkimi przeszkodami i trudnościami.
potrafię. Zrobię.
Jeśli tak się stanie, wówczas w naszej zdolności pożądania nie tylko pojawia się prosty odruch tęsknoty za dobrem, ale także inny odruch, który buntuje się przeciwko przeszkodom i trudnościom stojącym na drodze do osiągnięcia dobra i dąży do ich przezwyciężenia.
A tutaj nie ma żadnych wcześniej, ani kurwa żadnych.
Ten ruch lekter nazywa się irascible, a zdolność, która go charakteryzuje, to vis irascibilis civilitat.
Ja się dzisiaj powstrzymałem się, bo to bym
Fraz równa się 2.
w ogóle wiesz, że żeby zbutować, tu jest ten, jakby z butem wyraz jest po prostu haraczowany, haracze, nie?
Porywczy los jest zazwyczaj i słusznie nazywany obrońcą pożądliwego losu. Podobnie jak poruszenia gniewliwe skierowane są przeciwko przeszkodom i trudnościom, które stoją na drodze do osiągnięcia dobra, tak poruszenia gniewliwe starają się dać pożądliwemu wolną przestrzeń, aby mógł on osiągnąć cel, do którego naturalnie dąży.
To tak się tłumaczy tam chyba na angielski chyba. Z tymi haraczami też nie kwituje, bo to też, bo tutaj mają, słuchaj, tutaj w ogóle też muszę to zlikwidować, bo tutaj mają w szybie windy, mają
Wyższa zdolność pożądania lub woli. 43. 3. Pożądanie zmysłowe i rozum. Paragraf 26. 1. Zmysłowa zdolność pożądania może pozostawać w harmonii z wymaganiami rozumu w jego dążeniach, ale może też być z nim w konflikcie.
koparkę kryptowalut, tam mają gdzieś podłączeni do sieci lokalnej tego interneta.
Ponieważ zmysłowa władza pożądania jest determinowana do rzeczywistego dążenia przez dobro reprezentowane przez zmysły, może się zdarzyć, że zmysły przedstawią nam coś jako pożądane dobro, podczas gdy rozum będzie musiał osądzić, że nie jest to prawdziwe i rzeczywiste dobro, lecz raczej zło.
W ogóle to jest prawdziwy YouTube, nie? To jest prawdziwa tuba. Przysięgam ci. Człowieku, no, no ja się nie podniecam się tym, bo od zawsze ja mam milion takich możliwości, tylko nigdy kurwa nie mam jakby kurwa jak i ten, i musisz tu wpaść, nie?
Jeżeli zmysłowa władza pożądania rzeczywiście dąży do tego fałszywego dobra, to w swym dążeniu popada w sprzeczność z rozumem i jego wymaganiami.
Stary, ja za 95 dni, kurwa, jak nie ten, to ja po prostu tutaj dziś będę, znaczy będę tak, żeby ten, ale to, dobra, nieważne.
2. Taki konflikt między zmysłowością a rozumem jest zatem wpisany w samą naturę człowieka. Ale jeśli tak jest, to zrozumiałe jest, że ten konflikt rzeczywiście pojawia się od czasu do czasu.
Bo to nie jest żadne moje straszenie, ani głupie gadanie, nie? Jak się w ciągu dni się uda, w ciągu tych 100 dni, 95, to po prostu uda mi się, kurwa, ten samobój mój, nie?
A jeśli rzeczywiście się pojawia, nie można w nim dostrzec niczego, co przeczyłoby naturze ludzkiej jako takiej, jest to niedoskonałość, która sama w sobie jest wrodzona i inherentna naturze człowieka.
Taki, żeby było z rozgłosem, nie? Bo tak, ja już jebany, kurwa, jak to się 100 dni sobie dałem.
Tylko in ordine supernaturali konflikt ten należy uważać za malum, który nie powinien istnieć, ponieważ tutaj jest spowodowany grzechem, poprzez który została zerwana nadprzyrodzenie ustanowiona bezwarunkowa harmonia między zmysłowością a rozumem.
I to żadne moje, kurwa, to my tam nikt mnie nie zna, ale tam Ola czy tego, to mama ma nie myśli, że ściemniam, czy tam żartuję, nie? To ci mówiłem. Też nie jest tak, że on stresuje czy coś, nie?
3. Chodzi o wolę wyeliminowania konfliktu, który mamy na myśli i podporządkowania zmysłowości rozumowi.
Szczery zawsze byłem.
Może i powinien, zgodnie z nakazami rozumu, odwieść umysł od idei tego fałszywego dobra, przez którą został wywołany ruch w zmysłowej władzy pożądania, sprzeczny z rozumem, i w ten sposób doprowadzić do zatrzymania tego ruchu.
Kurwa, no ja pierdolę, nie chcę mi gadać o moich rajach, nie? Znaczy, nie w sensie narzekania, tylko bardziej w sensie absurdów, kurwa.
Zło pojawia się dopiero wtedy, gdy człowiek to zaniedba i pozwoli wciągnąć się w ten ruch.
Na pewno nie przez okulary, kurwa, gdzieś tam, że ktoś jakie ma okulary, to widzi zło i dobro, nie, kurwa, na pewno nie jest żadne okulary takie ma.
B. Wyższa władza pożądania lub woli. 1. Aktywna obojętność wobec tego samego. Paragraf 27.
Trzeba chcieć widzieć zło.
1. Jak zmysłowość odpowiada zmysłom, tak wyższa zdolność pożądania odpowiada rozumowi.
Nie w sensie, kurwa, no wiem.
Jednakże zrozumienie, w przeciwieństwie do zmysłów, zajmuje się tym, co ogólne.
W konsekwencji, im wyższa 1, 44, czynna obojętność woli, pożądanie samo w sobie kieruje się ku ogółowi.
Ja już jestem na wyczerpaniu, nie? Ja już jestem naprawdę, tak fizycznie, a jeszcze nie chciałbym, żeby tutaj było niebezpiecznie, wiesz, bo ja tak czuję, nie?
Oznacza to, że przedmiotem wyższej zdolności pożądania jest dobro w ogólności, bonum in genere.
Czuję, że tu leci mi po nogach.
Podczas gdy zmysłowa zdolność pożądania zawsze dąży do tego lub innego dobra, wyższa zdolność pożądania dąży do dobra w ogólności.
Czuję, że tu jest niebezpiecznie. Szkoda byłoby tego w ogóle miejsca, nie? Gdyby tu było niebezpiecznie naprawdę. Chyba że jakiś z aluminium jakieś kaftany, wiesz.
2. Lecz jeśli wyższa władza pożądania dąży do dobra w ogólności, to io ipso odnosi się ona do wszystkich dóbr, które są pożądane w ogólności, to znaczy dąży do stanu, w którym będzie w posiadaniu wszystkich dóbr, które są pożądane dla człowieka w ogólności.
Gdybyś takim fejkiem na mnie Budda, kurwa, jak po prostu tego ja by nie szczaić tego potencjału tutaj, nie? <laughs> Bo to jest, no, najlepsze w Europie, nie?
To jest błogość.
No, człowiek.
Status omnium bonorum aggregation perfectus. To jest ostateczny cel wszystkich jego przedsięwzięć.
I na te friki tak samo, nie? Na te cele dla tych też tak.
Nigdy nie można pozostać wobec tego obojętnym, koniecznie dąży do tego samego.
To w ogóle myślę, że naprawdę, i tam, żeby, jak jest problem, żeby przykładowo z pudła, nie, po prostu wszyscy słali listy do mnie i kto co umie, co to potrafi, kto za co siedzi, co i ja, kurwa.
3. Tylko w odniesieniu do dóbr szczegółowych, rozpatrywanych w ich szczegółowości, wyższe i niższe władze pożądania zachowują się obojętnie.
I tych z takimi małymi wyrokami wszystkich, kurwa, wypuszczam tutaj i kurwa mać, ja to wszystko zorganizuję, nie?
Dobro w ogólności jest jego właściwym przedmiotem, ale ponieważ to, co uniwersalne, jest realne w tym, co szczegółowe, wyższa władza pożądania jest io ipso również skierowana ku temu, co szczegółowe.
Już to dawno zorganizowałem. Tylko muszę to zacząć zrobić, nie? Budda, jak nie przyjedziesz, to kurwa, to...
Jednakże żadne z tych dóbr, choćby wydawało się wielkie i pożądane, nie pozostaje w takim związku z człowiekiem, aby koniecznie determinować odpowiadającą mu działalność dążeniową.
No nic, ale no ja mówię ci, mam jeszcze 95 dni, nie? Czasami, nie, może, no tak, nie, z piątka już leciała. No.
Zachowuje się obojętnie wobec wszystkich. 4.
I
Jednakże ta obojętność w wyższej władzy pożądania nie jest już bierna, jak w władzy zmysłowej, lecz jest obojętnością czynną. Wyższa władza pożądania nie jest zdeterminowana do działania, ale sama się zdeterminuje, aby je wykonać.
tak.
A o ile determinuje ona samą siebie do działania w odniesieniu do poszczególnych dóbr, nazywa się ją wolą voluntas, a zgodnie z tym wolę definiuje się jako zdolność człowieka do determinowania siebie do swojego działania.
Pak się zdeterminowało umieć człowieku, no kurwa. To jest obiekt 100 tysięcy metrów kwadratowych, nie? Fuj taki sal, a w ogóle tutaj odlewali rury, kurwa, pociski, człowieku, to były takie maszyny.
Aby określić samostanowienie. Wewnętrzna przyczyna zdolności woli do samostanowienia leży w fakcie, że wola nie jest związana z żadnym fizycznym narządem, lecz jest siłą ponadorganiczną.
I ja mam wszystkie te papiery, wiesz, oni to na złom, znaczy na złom, wiesz. Kurwa, no.
Gdyby nie było tak, nie byłaby zdolna do działania na własną rękę i samookreślania się tak jak żadna inna siła organiczna.
Ojebali to, kurwa, jak. Może w Polsce PKS.
5. Z pewnością wola zakłada znajomość dobra, dla którego chce się określić, nie może bowiem dążyć do czegoś zupełnie nieznanego, tak jak nie może dążyć do pożądania zmysłowego.
Są w ogóle takie systemy te operacyjne z komputerami, to były kurwa jak z przyszłości, nie?
Ignoti nulla cupido nil volitum, nisi praecognitum.
Chociaż stare fuj, ale to jak z przyszłości wyglądało.
Ale dobro, jakie ukazuje mu się w wiedzy, nie determinuje go do działania. Wiedza o dobru jest tu raczej tylko warunkiem koniecznym, aby wola w ogóle mogła. Bloki w formacji. Mógł podjąć działania. Wiedza porusza wolę nie per modum agentis, lecz tylko per modum finis, o ile ukazuje jej dobro, ku któremu może skierować swoje dążenie, jeśli zechce.
Tu jest prąd, muszę chyba podładować ten.
6. Ponieważ wola, mocą swej czynnej obojętności, skłania się do działania, ma ona swe czyny w swej mocy.
A ja tu byłem. To jest ten. Ja poznaję to.
On jest w tym mistrzem.
Ja to wziąłem.
Dominus jest aktem najwyższym. To jest to, co wola ma nad wszystkimi innymi mocami duszy.
Nie, to chyba nie tak.
Tak, ma on nie tylko władzę nad swoimi czynami, ale jego władza rozciąga się także na wszystkie inne siły psychiczne.
Dużo jest takich tutaj, wiesz, takich tych. No tu paru siedziałem.
Może ona wywierać wpływ poruszający i determinujący na zdolność poznawczą, o ile pobudza ją do działania, a także na zdolność zmysłową pożądania, o ile może wywoływać w niej ruchy za pośrednictwem zmysłów i unieruchamiać je.
Tu w ogóle są elektrownie, tu są cuda stare, tu są w ogóle kanały do innych światów, wszystko tak jest, naprawdę. Kablami, nie kablami, no to jest
Wola jest zatem siłą rządzącą w całym domostwie życia psychicznego. Dominujący i pierwotny motor w królestwie ludzi. 7.
A, lokomotywa.
Jednakże władza woli nad pozostałymi władzami duszy nie jest absolutna w tym sensie, że stanowią one jedynie bierne narzędzia w ręku woli.
Nie mam już siły, nie, powiem ci. Jakieś kurwa to jeszcze powalczę, kurwa, albo mi się uda po prostu.
Władza woli nad innymi władzami duszy jest raczej jedynie władzą rozkazodawczą.
Albo też mi się uda, nie?
Wola rozkazuje, a odpowiednia siła psychiczna wykonuje rozkaz. Starożytni zatem postrzegali siłę woli jako coś nadrzędnego w stosunku do innych sił psychicznych, analogicznie do władzy politycznej, która rozkazuje podwładnym, w przeciwieństwie do władzy despotycznej, która zmusza niewolników.
W sensie też mi się uda, bo zrobić to świectwo zrobić tak, żeby naprawdę, żeby po prostu no tak to wymyślę, że po prostu kurwa jak najwięcej osób, wiadomo, jak najwięcej wyświetleń, kurwa.
8. Teraz możemy przejść od tej wstępnej części do tej jakości wyższej zdolności pożądania, która nazywa się wolnością woli.
To było jasne i dlaczego co i co chciałem przekazać.
2. Wolna wola. Liberum arbitrium. A pojęcie wolnej woli. Paragraf 28. 1. Koncepcję wolnej woli można i należy zdefiniować na dwa sposoby, negatywnie i pozytywnie. Jeśli chcemy zdefiniować wolność woli w sposób negatywny, to należy ją zdefiniować jako tę właściwość woli, na mocy której nie podlega ona w swoich działaniach sile konieczności, lecz z samej swej natury jest od tej konieczności wyłączona.
Człowieku, jak ja sobie wykreowałem kurwa te <laughs> klapki. No.
2. Należy jednak rozróżnić podwójną konieczność, konieczność